Ciało.
Słuchajcie, podróbka polega na tym, że mamy,
Podróbka i potem dziwne ciało.
Dobra.
ba mamy bardzo dużo czasu na rysunek i potem osoba dostaje rysunek twój i musi go odwzorować, ale już ma mniej czasu.
Mhm. Mhm.
I tak idziemy schodkami, aż coraz mniej czasu, coraz mniej, coraz mniej.
Mhm.
Więc słuchajcie, skupcie się na tym, co chcecie narysować.
Mhm. Dobra.
Pamiętajcie, miejcie z tyłu głowy, że macie dużo czasu, więc możecie narysować serio coś ładnego, a nie dwie kreski. <clears throat> Natan, <clears throat> diabeł, <clears throat> guzik.
Ja nie potrafię inaczej.
Dobra.
Dobra, no to zaczynajmy.
No.
Zaczynamy w takim razie.
Niech będzie.
Wariacie.
No to Wariacie, posłuchaj.
Dawaj.
Valorant nie wzywa.
Pamiętaj, żeby wolno się pokazywały. Pamiętaj, żeby wolno się pokazywały.
Kobieta obrzydliwa.
To co ja mam rysować? Co ja mam rysować?
No co chcesz.
A.
Co za debil.
No. No.
Zapytacie pewnie, co to jest. Ja wam powiem, <laughs> jeszcze nie wiem, ale za chwilę się dowiemy. Daje się ponieść wyobraźni, widzowie, okej? Robimy tak zwany styl leciutko p***dolony artyzm. Ludzie się zesrają. Prawda jest taka, że no nikt nawet nie doceni, nie? Tego, co tu się wyprawia, ale ja wam mówię, że to serio będzie najlepsze, co zobaczycie. Musicie mi dać tylko pięć sekund. Jeszcze dłużej. Muszę się jeszcze zastanowić, jakiego koloru tutaj brakuje. Jak już nie brakuje mi żadnego koloru, możemy się skupić na kolejnej rzeczy, czyli na robieniu dodatkowych kolorów. Ktoś się pytał, dlaczego rysuję co chcę. Mm, że mam, znaczy ktoś powiedział, że mogę rysować co chcę, więc dokładnie to zamierzam zrobić. Zamierzam ich zakolorować. To jest tak zwany... Muszą podrobić mój obrazek. To jest tak zwany artyzm. To jest artyzm, którego ja się podpiszę nawet. I ca... Picasso normalnie. I autograf rzucam jeszcze swój, nie? Możesz screenować, muszę wydrukować na kartce papieru. <laughs> Oni się załamią, taki jest zamysł. Jaki kolor może trzeba dodać, żeby to było bardziej tak, wiecie, schizowo? Bo taki.
Nie, musiałem zmazać, nie umiem, kur...
Ty też? Ja też pi***łem cały rysunek, bo mi się nie podoba.
Jezu, ja mam taki piękny. To już jest sto procent freestyle, nie? Jak ktoś mi tego nie odwzoruje w stu procentach, to ma bana. Ja tylko chciałem, ja chciałem tylko powiedzieć, że jak ktoś nie da rady odwzorować mojej pracy, to jest serio, nie wiem, denty, nie? Jeden do jeden ma być. Za dużo czerwonego. Ten obrazek wydaje mi się zdecydowanie zbyt... zbyt mroczny taki. Trzeba go troszeczkę uwarstwić, dodać troszeczkę jasnych barw i myślę, że teraz ten, ten artyzm jest bardziej widoczny. Na pewno nie rzuca się on tak w oczy. I co teraz? Co robimy? Co robimy? Co robimy? Co robimy? Mamy fioletowy kolor, to prawda. I w tym momencie, uwaga, uwaga, zaskakujemy wszystkich, ponieważ wsadzamy tu trzy kółka, łączymy je ze sobą i powstaje nam fioletowy słonecznik na tle czegoś tam. Tak jest. Fioletowy słonecznik.
To jest moja praca. Picasso, Picasso, Picasso. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Beauty, ej, szczerze, jak kiedyś na Gartika się umówię, to powinienem tego zaprosić na streama jakąś, wiesz, artystkę i normalnie on na Gartiku by rysował, ja bym tylko komentował, nie? Ale to by było tak goated. Jakby się każdy zdziwił nagle, nie? Że co tu się odpierdala.
Przepraszam. Nie, ja nie przepraszam, miałem dużo czasu.
Ja też nie.
Mia miałem czas, miałem czas na przemyślenie obrazka i sobie narysować.
Jeżeli ktoś nie zrozumie mojej wizji, to jest totalnie not open-minded.
O, ja dostałem bardzo ładną pracę.
O kur... przepraszam, przepraszam, bo ja dostałem też ładną
Okej, okej.
Co to?
pracę, ale...
Jak?
Przepraszam. Jak to wyglądało? Ja już nie pamiętam. O kurwa. O ja pierdolę. O ja pierdolę. Przepraszam, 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 przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Po prostu przepraszam. Nie ma usprawiedliwienia na to, co tu się odpierdala. Nie ma, przepraszam. Przepraszam artystów. Kurwa, którzy to oglądają i w tym momencie pewnie się kurwa łamują, nie? Jakaś gwiazdka była. Jak ja nie wiem, to gwiazdka chyba była, chyba gwiazdka była. To kurwa, zrobimy krzyżyk. No nie, no to jest... To jest pograne, nie? Przepraszam.
Nie, nie, to ja przepraszam.
Przepraszam.
Też przepraszam, nie pamiętam obrazka już.
Ty, Troy, to nawet ty się lepiej postaraj.
Poka- o kurwa, aż mi głos siadł.
O Boże, o Boże, o Boże.
Co to jest?
Ojejku.
Mhm, mhm. No ciekawe, czy tak to wyglądało.
No to dzięki, Natan. A jeszcze chociaż szczerze? Przepraszam cię, Natan. Dzięki, Nexe.
Co tam?
I don't understand.
Dobra, czekaj, tu był jakiś taki k***arek, nie? Taki duży. Coś tu było na tej ziemi, czy nie? Bo ja nie pamiętam szczerze. Co tu było? Nie wiem, nie pamiętam. Drugi ludka rysuję. Nie wiem, dobra. Niech będzie. <laughs> No dobra.
O, jakie fajne!
O kur...
Ej, dobra.
Jakiego słodziaka dostałem?
Ja też dostałem giga słodziaka.
Już nie pamiętam, jak to wyglądało, ale jakiś taki ułom był, nie? Czy to jest podobne do tego, co tam było? Nie pamiętam.
Tutaj to już czas też, no nie? Tutaj to już też czas. Już powoli tutaj wchodzi, wchodzi w czas.
Nie pierdol, trzeba rysować!
O.
O, no i coś takiego dostaję, to jest piękne.
Kurczę, to chyba mnie powinno być, co? To nie wygląda jak palce.
Oj, to już bez szans, nie?
O, tutaj już, to jest już mój poziom, widzę jak najbardziej.
Aha.
Tutaj już, o, już można odwzorowywać.
No i tak zapomniałem, co było w środku.
Oj. Ja.
O!
No i elegancko!
To mi się podoba, to mi się podoba.
Jak można już takie gówno zrobić w tym czasie?
Ej, za szybko kliknąłem i w sumie nie zwróciłem uwagi, ale, wiem, co ale wiem co narysować, wiem co narysować.
Ja też, ja nie pamiętam. Ja nie pamiętam, co miałem narysować.
Szkoda, że nie można sobie z- ten, jeszcze raz kliknąć obrazka.
<laughs> Nie wiem, kurwa.
O, no. Dzięki, Natan.
Dobra, nie będę rysował pandy. <laughs> O kurwa. Nie wiem, jak to wyglądało. Zrobimy tak, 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 tak.
Też tak macie, że jak nie wiecie, co zrobić na końcu, to wpier***cie uśmiechniętą na to?
Tak. Ja daję człowieku słoneczko i ten, i promyczki.
Czas.
Dobra, ludzik myślę, to nawet nie jest on. No i
Tutaj czas, tutaj już czas, tutaj już czas.
dom dla zmyślonych przyjaciół pani Foster, nie?
No dobra, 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 dobra. Co myślicie? Co myślicie o tej rundzie?
Przepraszam, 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 przepraszam.
Co myślicie?
Widziałem prace, które mają bardzo pod duży potencjał. Duży potencjał.
Ej, na końcu fajne już się rysowało. Na końcu już było super.
Tak, mój poziom.
Szanowni Państwo, chciałbym wam pokazać, co, by, co chciałem narysować, dobrze?
Nie?
Jeżeli można.
Dobra.
Na Discordzie, na kanale ogólnym pokazuję wam pierwszy zamysł.
dawaj. Mhm.
Był to piesek Pancake z gry sixty Seconds.
Masz współpracę jakoś z nimi, czy co?
O, a co się stało?
No,
Jak najbardziej.
Że chciałeś to narysować?
I teraz, szanowni państwo, żebyście wiedzieli. I uwaga, uwaga.
Mhm.
Bum!
O, ładne!
Dobra, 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 trochę siedzi.
Szczerze?
Dobra, ale mój drogi, mój drogi, mój drogi, mój drogi, mój drogi, ale bądź szczery, Bądź, bądź szczery, miałeś w drugiej karcie albo na drugim monitorze psa, czy to z pamięci tak rysowane?
Może być, może być. Ja bym narysował lepiej.
Nie no, oczywiście, że miałem, a co, co no, pierwszą to chyba można ściągać, bo to, wiesz,
Zakazuje
Nie, no wiesz, chciałem tylko ocenić, chciałem tylko ocenić.
regulamin nie zakazywał, nie zakazywał, dobra?
Nie, jasne, jasne, nie, jasne.
Angela.
Dawaj.
Ojojo!
Ej, też ładnie, też ładnie. I zupa!
Ojojo!
Zupa!
Kubok.
Ale kubok trzeci, kubok trzeci.
Nie, bo ja nie robię screenów, nie?
Oj,
Ej, ładnie, ładnie.
Pięknie, matko, Kubok to jest dzieło sztuki. Gratulacje.
Dziękuję, tylko beczki nie ma.
Ja myślałem, że...
On się
I to ten, ten, to ten, to ten bocian to ostatnio gadaliśmy o nim.
Aha, to jest
Będzie potrzebne przeświadczenie.
Nie.
Kaczor Dolan.
Pluto, Pluto.
Chciałem...
Ja
Dole guzik.
Pamiętam to.
Ej, Zgorzyk nagle wychodzi na artystę.
Nie, no i zaczyna się, i się zaczyna, nie? I się zaczyna.
Ja nie mogę.
Shini. Co,
Ej,
co?
no, dobra, teraz szczerze, to już przynajmniej Pokémon, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Pokemona.
No.
No ja, odrato, ja odratowałem, chill.
Tu szczerze, od połowy mojego pieska w to zamieniliście.
No.
O, dzięki, dzięki.
Okej, to to ja to dostałem Nexe, sorry, zapomniałem o ogórku.
Odra odratowane, nie, spokojnie, ja nie wiem, co, ja nie wiem, co ten ogórek tam robił nawet.
Bardzo dobrze, Ale Najważniejsze jest tak, jest słoneczko i promyczki.
Jest.
So let's go.
Jest, jest.
Let's go.
A taki piesek był.
Klasyczek na koniec widzę.
Anfi.
Ja po prostu sobie wymyśliłem. U mnie nie było planów.
O!
Ciężki zamek, ja go dostałem ciężkie, ciężkie.
Bob Ross.
Dostało się coś takiego bardzo ciężkie, wiedziałem, że było dużo cieniowania.
Ale te
To próbowałem trochę.
Nie, ładnie.
Coś się
Dużo cieniowania!
Okej.
Zobaczymy, co ty narysujesz.
Szczerze spodziewałem się
No.
No.
gorszego.
No tak, no tak. No wiecie, dużo cieniowania było.
Podobnie nie.
Patrz teraz. Patrz teraz.
Dobra, next, next, next.
Nexe.
Kombinowałeś.
No, no. Zamek się zamienił w człowieka z serduszkiem, człowieku, dużo
cieniowania
Pamiętałem, co tam jest.
cieniowania.
Pamiętać, coś tak czułem.
Serio, zapomniałem, co było.
Ja pierdzielę, nie mogę, no.
O mój Boże.
Postarałem się, tylko zapomniałem o chyba niebie.
Ale czy jest słońce? Jest słoneczko i to mi się podoba.
Jest słoneczko.
Ale tam na początku.
Ej, ale widać progresję czasu, bo z księżyca zrobiło się słońce.
Bez kitu!
W trakcie nocy rozwalili zamek po prostu, no niestety.
Bo to animacja taka.
Kubox. Tak, to jest animacja.
To jest animacja.
To jeszcze do końca świata.
Natan. To jest jakiś zły.
Co to za wina?
Guzik. Guzik sam na siebie bekę, czaisz? Sam na swoją.
Ej, ej, ej! Co, to kurde, walka żywiołów!
Ej, ja cieniowałem nawet te najkrótsze, bo po prostu cieniowanie jest takie zabawne.
Angela, gdzie, gdzie ta osoba będzie płynęła?
Czarny człowiek. Do Europy.
Euro.
O, repo!
To jest repo? To jest
Tak, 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 no.
Ja wiedziałam, że to repo już było czasu mnie.
Fajne.
Ej, fajne!
Siema, ja witam.
O, jakie słodkie!
Ja- Ja zapomniałem.
No, patrzcie się na mnie, dlaczego takie serduszka?
O, jaka, jaka mumu to wygląda trochę.
Przyznajcie, że to ma potencjał na wyewoluowanie w coś okropnego.
No.
A, no tak.
Co na przykład?
Kurde.
Ja, ja wiem,
To ja do domu.
Na przykład.
Dostaję.
Znaczy, ja pamiętam zielonego, ja pamiętam zielone przyrodzenie, jak najbardziej, ale na razie jeszcze
Ja dalej nie kojarzę, dalej nie kojarzę co to.
Próbowałam zrobić repo, ale brakowało czasu.
Oj, oj, oj.
Nie.
Czas, nie?
Ja...
Ej, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Ej, Graf, ja tutaj nie wiedziałem, co to jest.
Ej, patrzcie, miałem powiedzieć, czekamy na impostora i jakże objawił się w tym samym momencie.
dobry.
To jest.
Mamy to.
Ja!
pierdolę!
Ja.
Kręciło chłopa.
Co to jest? To jest jakaś koniczyna, człowieku już.
Serio, nie wiedziałem, co Graf narysował. Tak mnie zlagował.
O Boże.
Elo? Elo?
Czyli praca jest dobra do momentu.
Hello?
Jest.
No niestety, niestety, no niestety.
No tak.
No wyewoluowało.
Kubok to ja.
O, wariacie, posłuchaj, wariacie!
Kubok
Wariacie.
Jo, wariacie!
Ej, dobra, w ogóle nie przeszło, w ogóle nie przeszło.
Nie pamiętam.
Nie.
Która nie pamięta. O Jezusie.
I ryj.
Niezły wariat.
Natan? A, już pamiętam, już pamiętam, już pamiętam, już pamiętam.
Już wszystko wiem, już wszystko Ja
Ja dalej nie, ja dalej nie.
Teraz już, teraz już, no ja
A, dobra, teraz już wiem.
Okej, dobra, ej, w porównaniu do tego, jak ja odwzorowałem, a jak Nexe, błagam.
Ej, dobra, Zgorzyk jakoś dobrze dzisiaj.
Ząbek taki k***.
Ej, jaki fajny! A był wariat. O!
Ej, ale uśmiechnięty.
Nie, czekaj,
Diabeł szósty. Nie, diabeł.
Ej, dobra, jak na diabeła, dobrze.
Taką czapkę. Ej, dobra, nawet okej, jeszcze patrzymy na czas.
Pomylił mi się kolor.
Jeszcze patrzymy na czas.
O,
Nie, guzik, ja nie, nie mogę, guzik.
Guzik and guzik, nie?
dobra, już bo mało czasu, tak? Mało czasu.
Ale pistolet miałeś czas na pistolet.
Pistolet.
No, mało czasu.
Dobra, ja chciałem tylko powiedzieć, że, że, że jeżeli ktoś nie zrozumiał, to jest bardzo mało open-minded i tyle, nie?
Aha.
Jak chłop tak zaczyna, to już wiecie, jakie będzie absolutne gówno, nie?
Albo nie umiesz rysować ever?
Tak jest.
No,
Oj, nie, nie, wariacie, to jest
A, tak, tak!
Jezu, szanuję!
To- To jest artyzm.
Ja Szanuję!
Wymaga krwi wymaga.
Nie, mniej będzie ci dane i Nexe mi to przekazał.
Ło-
Dziękuję, dziękuję.
Nie, to jest Picasso, to jest
Nie starałem!
Stary, stary, to myśmy, ja analizowałem, analizowałem z czatem, ile tam było linii.
To jest piękne, bo ja tu widzę, co wy próbowaliście przekazać, to jest sztuka nowoczesna, to jest cudowne.
Jakie ile linii?
Ja, rysow- ja fioletowego kwiatka chciałem.
Ja mówię tak, gówno na węża.
O
O, to są te wężyki, to są wężyki przeszły.
Nie, no.
Węże przetrwały.
No,
Jakie węże? Tam były jakieś węże?
A, Jesteście
Wężyki!
Ale to jest właśnie to,
bardzo nie open-minded jesteście.
To wygląda, moi kochani.
Wężyki. No za to ty, Nexe, jesteś autyzm-minded, no ale już to jest w porządku, jest okej.
Ale zobacz, jaki piękny tutaj nawet na pierwszym obrazku widać.
Powiem tak, ale Musisz też wziąć pod uwagę, że ostatnio gościu, który malował takie rzeczy, później armię prowadził, więc nie najgorzej. Stary.
Słuchaj,
Ja pier...
To jest to, że
Picasso nie, Picasso
nie zadzieraj z szybami, nie?
nie wiadomo, co pierwszy autor miał na myśli, Nexe, ale my e, analizując dzieło dzie- krok po kroku wiedzieliśmy, że chodzi o węże i doszliśmy do tego i to jest piękne w tym.
Jak? Chodziło o węże?
No tak!
Cieszę się, że sztuka jest taka, że można ją interpretować na różne sposoby.
Tak, no właśnie, to jest sztuka nowoczesna, co stworzyłeś, Nexe.
Właśnie, właśnie ja to interpretowałem inaczej.
Ale to wy to stworzyliście.
dawaj
Ja stworzyłem tylko swoje.
Czemu pokazuję jakieś wykrzykniki?
Nexe, jeden chłopiec w tym, w tej firmie od butów został zatrudniony, jak tak rysował.
Ja.
Halo?
O?
W firmie od
Halo?
Halo, Kartus?
Włącz, macie grafa...
Anfer, Anfer i Ewron coś ten.
Nie, widzę, ładuje się. Ewron?
Ładuje się, no.
Ej, Anfer i Ewron mają problem. I Guzik teraz ma problem.
Co? Co się dzieje?
Okej.
No zobaczcie na Discordzie.
No.
Wyskakują takie...
Nowe wykrzykniki mają.
A no?
I chyba ich rozłącza z Discorda. Czyli nas wyrzuci, ale o Graf też!
Oho.
Ludzie! Apokalipsa nadchodzi!
Ej, ej, Wszyscy powoli do...
Discordowa!
Ewron, wróciłeś?
O, Ewron wrócił.
Halo?
Jak było po drugiej stronie? Ewron, jak było po drugiej stronie?
Jak było? Jak to jest, przeżyłeś apokalipsę?
Komputerze Discord.
O, chyba nie przeżył.
A. O nie, Natana odłączyło!
Biblet Hum.
Ludzie!
Natan...
Powiedział, jak było po drugiej stronie.
Ej,
Nie!
Ty śmieciu, co mnie obraża na streamie, myślisz, że tego nie słyszę?
Słyszę, gramy!
Gra... Zaprosił! Tak, a o Grafie też już powiedział, że jest dopaminowym dzieciakiem, to on mnie zaprosił do grania w Fazmofobię!
Jezu. Ale, ale w tym momencie udowadniasz, że, ma, że miał rację.
On mnie zaprosił!
Bo
Nie, no nie, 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 no.
Właśnie, właśnie miałem to powiedzieć.
Wielokrotnie.
Co?
Czekam, czekam.
Co miał
Ej, ale przyznaj, Natan, że jesteś trochę dopaminowy.
No, udowodnił- udowodnił, że masz rację, dopaminowy Boże.
Nie, no jesteś, Natan, jesteś, jesteś. A to nic złego, nic złego. W obecnych czasach nic złego.
W rzeczy samej to komplement, Z W, bo dalej idę grać w Fazmofobię.
Z W, Z W, dobra, dobra, dobra. To się zawołamy, dobra, dobra. Dobra,
Z W, chłop ci powie. Z W.
Puszczam kolejną pracę.
Mroźne, mroźne!
Tak, ale placka.
Jezus Maria. Nie, no tutaj to będzie tylko wężyk do końca. Tutaj to będzie tylko wężyk.
Ta, tu już nudy, no, no, no.
Wyn, wężyk.
Już straciło momentum ten obrazek.
A, też poszła, bez kitu.
A, bo już lecimy.
No nie, jeszcze poczekamy ten Fazmofobię do końca.
Ej, Z W jeszcze, Z W, czekajcie.
Nie, ale się działało cały czas, ona poszła chyba, bo już musiała.
Ta, Shini chyba też poszła, no. Co Shini w ogóle narysowała?
Przepraszam.
Ośmiorniczka.
Ej,
Przepraszam, przepraszam.
Ej, ładna, no.
Ej, postarałeś się, cieniami rysowałeś.
No.
Ej, dobra, szczerze, nawet nie jest takie złe. Nie jest takie złe, jakby mogło być.
Patrz, patrz, co uratowałem.
O, krabik!
A to
Krabik! Ej, krabik git.
Ale fajny.
O, dobra, jestem.
Ej, ten też ładny.
Gorzek.
Fajny krabik.
Ja, nie, nie dziwię się, czemu Fazmofobię.
Tak ładnie narysowałem, nie będziecie mnie wyzywać?
Czas, czas.
Ciebie nigdy, szefie.
Nie, ej, tutaj, tutaj to już jest akurat czas faktycznie.
Antu to było.
O kurna.
Jaki cute! A, dobra, czyli to jest ten statek kosmiczny, dobra, to jest ten statek kosmiczny, bez kitu.
Zgorzyk narysował.
Ej, Angela, yo!
Ej, ale to jest ośmiornica!
No.
No tutaj już, dobra, bo tutaj się wiedziałem co, to myślałem, że jakiś może statek z jakimś tym.
Ja naprawdę najlepiej
Okej, dobra, to była ośmiornica, rozumiemy.
Oj, ewoluuje. Uwaga!
I to wszystko zawsze ewoluuje.
To jest ten, y, to jest taka bakteria, nie? Natan, Natan, co zrobiłeś? Chcesz się pochwalić?
Dawaj, no ej, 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 ej! Ocencie, let's go.
Ocencie, let's go!
Uuu.
A, to to!
O Boże.
Ciekawa wizja. Tam jakiś stateczek z boku?
Nie, dobra, ja, Angela, nie, ja nie zapomnę ci tego, Boże.
Ile mia- ile miałeś czasu?
Do końca naszej wspólnej znajomości
Ile miałeś czasu? Przepraszam.
Ej.
będę pamiętał to, o Boże, do końca.
Jest?
Bardzo ładnie.
Myślałam, że Ty się postarałeś.
Jo!
Ej, dobra. A to są losowe rzeczy?
To przetrwało długo.
Na przykład jakiś wulkan, gwiazdki, jakiś statek?
Właśnie ja nie wiem.
Został.
Statek
Tęcza, wulkan.
Ej, o, i to jest tutaj już jest jakiś wulkan, tu jest jakiś
O.
Czemu to jest upgrade'owane?
wulkan.
Ładnie.
Czemu to jest lepsze niż oryginał?
Czas, czas, tak? To był czas.
Kubok? A to jest ten ludek! Dobra, nie da się grać.
Ja
Pamiętam to.
Nie wytrzymam.
To są te ludki!
Co jest?
Ja coś takiego dostaję, człowieku. Na, w połowie w ogóle. W połowie prac.
Ja, ale jak to się zamieniło na takiego ludka?
No to, to Kubok zrobił, to Kubok zrobił ludka.
Po prostu Bremu nawiedził twój Minecraft, nie?
Bremu.
Widzieliście, Bremu z Ognisty zrobili filmik.
Ale to najlepsze jest to, że takie gówno jest od połowy normalnie, od połowy prac.
O, mister Śmietanka.
<laughs> Mister Śmietanka.
Ej, mam pytanie.
Dlaczego to były kolorowe tęcze i wulkany i nagle jakiś zasrany żółty, niebieski ludek?
Ja
Dobre pytanie.
Ej, właśnie, bo to było- Lol.
na tym Minecrafcie w kinach byliście, czy nie?
Patrzcie,
Ja byłem.
Ja nie byłem, ale muszę być, muszę być, muszę być.
Jak fajne, fajne, czy nie?
Na film.
Dobra, zajmę tyle czasu.
Nie umiem się wypowiedzieć z takim zaangażowaniem, z jakim bym chciał.
Jedyne uszanowałem to, że chyba się tam,
Dobra, docencie to, że dobrze odwzorowałem, bo zaraz nie wytrzymam.
Technoblade pojawił chyba
A to
Ej, ale to chyba przeszło do końca, tylko nie do końca.
w filmie.
Chyba nie.
Czekaj, kto to zaczął?
Ja chyba
Fajne, że się pojawił Technoblade, ale najlepsze jest to, że twórcy nie chcieli
To chyba przeszło do końca, tylko nie do końca.
Chyba nie do końca.
nawet, żeby ten Technoblade był tam.
I czemu spoilerujesz?
Czemu nie uwzględnili grafa?
Ej, szczerze?
Inhalator.
Na razie prze... O Jezu.
No i ja takie coś dostałem.
O Jezu.
Ale naprawiłeś, naprawiłeś.
A to jest jak w Fortnite normalnie.
Bez kitu. Fortnite.
Ej, ale coś tam przechodzi. Ej, przeszła przynajmniej minka do końca. Ja dostaję coś takiego.
A widzicie, a, a taki skomplikowany był na początku.
No to tak trochę, trochę nie przeszła ta minka, ale
co
czas,
powiedzmy sobie szczerze, tutaj już trochę czas, ale Jest słoneczko, jest, jak najbardziej.
No i słoneczko jeszcze.
O kurde, ty, gangster!
A, gangsta.
Dalej.
Ej, nie, ja, bo ja miałem w jednej, ja na trzecie czasu mi zostało, <laughs> musiałem to tak
No i-
Boże.
zostawić.
A ja myślałem, że to, że to graf narysował, ale...
Nie,
Pięć minut czasu Bożego. Przecież to można w trzynaście sekund zrobić coś takiego.
No tak, ale robiłem cztery minuty i nagle mi się nie podobało, więc usunąłem. Miałem minutę tylko.
Pięć minut Bożego czasu. Rozumiesz to?
Yo, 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 yo.
Ja pierdzielę.
Ja nie mogę, ale
Nie wiem, czy moje jest gorsze, czy lepsze.
Ej, szczerze, w sensie to, tutaj już trzeba craftować coś nowego, nie?
Lepsze.
Bo zaczęliśmy od gówna absolutnego.
Aha.
Nie no, przepraszam, diabeł, bardzo ładne, bardzo ładne. Pamiętaj, że jesteś
Ale w ogóle Al, Al chillujący nie wchodzi od góry.
Gdzie są okulary?
Nexe, co to ma być?
Pamięć, pamięć już nie, już, już stary jestem.
O. Foczka!
Ej, to jest jak ten jakiś ten, yy,
foczka.
Ewu- Ewolucja to jest.
taki wodny.
Ej, dobra, przepraszam.
Ej, Ewron, daj przed moim i wysłać fotę na Discordzie.
Dobra, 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 dobra.
Kubox, ładne.
Ja przepraszam.
No, to jakaś żabka. Już taka, wiesz, taka pikująca foka.
Cycki.
Ojeju, to
Dobra, e, na Discordzie wam wyślę.
Co, co Shini, Shini, co mówisz, co?
Pokaż. Na ogólnym, na ogólnym.
Na ogólnym wysyłam mojego kieszonkowego lawka, tylko green screen zjadł żółty. To jest serowy szczur.
No, jaki fajny.
Serowy szczur, ej, isty. Dobra, dobra, dobra.
No i to właśnie próbowałem narysować.
Jest backstory, dobra.
Nawet szkic poszedł, poszedł szkic.
Ej, fajny, fajny, o kurde, ty.
Ej, dobra, Przyznać, że poszło nie najgorzej jak dla mnie.
Fajne, bardzo.
Ale słuchajcie,
proszę
Jak na diabła zobaczymy.
drugi, Diabeł drugi.
Szczerze, duch jest ten sam.
Szczerze? Bez kitu, przynajmniej jest to samo mniej więcej, no nie?
Ej.
O kurde, ej, to, a to, to ja w takim razie tego szczura nie miałem. Angela, ładnie.
Ja też tego szczura nie miałam normalnie.
Ktoś zjadł szczura. O,
Ktoś zjadł szczura i to chyba Natan jest, tak strzelam.
Natan.
No,
Natan Zgorzyk, there we go, there we go, there we go.
Oczywiście, że-
Szczur się zakopał w tym serze.
Gołda ewaluował w Chipotle.
To było długo.
Ja dostałem coś takiego i to jest oficjalny imienny harassment na mnie, jak najbardziej. Serek.
O nie!
A, więc niestety trochę musiał
Oh my God.
Sam się sterowałeś, kawalerze.
pośmierdzieć.
Sam się sterowałeś.
O, ale przynajmniej serek jest.
Kubogz, Nexe. Ej, ale patrzcie, serek każdy potrafi narysować.
No, przeszedł.
Tak jest.
Stinky cheese.
Serek.
Proszę bardzo, dalej przychodzi jeszcze smrodek, jak najbardziej, jak najbardziej.
I smrodkowy smród.
Guzik.
Oj.
Dobra, już myślałem, że będzie jakaś kłoda z z tego, nie? Angela trzydziesta piąta.
To ja.
Jejku, jaka chora. A to jest ten chojrak.
Nie, przepraszam, starałem się.
Ej, dobra, ale to jest... O matko, graf, ale ten chojrak tak
Nawet napisałem, co to jest.
Chojrak. No, bez kitu.
Ej, no ale jak Angela ładnie narysowała.
Ej, uratowane.
I bardzo ładnie.
Ej, Troj też ładnie. No ale tutaj niestety, szanowni państwo, zasady...
O co chodzi z Trojem? On raz takie dobre, a raz takie gówno.
Zasady tej gry są niestety takie, że im dalej, tym mniej czasu.
No, bo wiesz.
I tutaj właśnie niestety
Dobra, no,
Specjalnie.
jesteśmy ofiarami tego.
Dawaj, dawaj.
Tłumaczenie.
O,
Widać, ciągle widać.
Co? Co?
Ale on ma tego glut, glut nosa ma, gluta ma, gluta.
Dobra, nie przejmuj się, Ewron, ktoś, ktoś to zrobił gorzej.
Ta, dokładnie, na spokojnie, tutaj już było, no i proszę bardzo, i do mnie było czepianie, no nie.
Dwóch idoli, dwóch idoli.
Ej, dobra, zrobiłem to samo gówno, co guzik nade mną.
To nie jest gówno!
To fakt, Natan ma rację, tutaj guzik akurat.
Natan ma rację, trochę cię pojechał.
Dawaj na-
O, o, ten jeden
Worm wychodzi z tego.
O, rybka z Minecrafta.
Ja nie mogę, Shini zawsze tak dosładza, to to wygląda jak ten Axel.
Gol, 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 gol,
O nie, o nie!
gol, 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 gol,
Patrzcie, ej, ej, patrzcie, o nie, wyłączył, no.
Giga gówno, giga gówno, powiem wam szczerze.
Dziwne ciało.